Witajcie. Nazbierało się trochę newsów, więc zamiast wrzucać 1000 postów na Facebooka, robimy sobie kolejny odcinek Beyblade News Polska. Jej! Naturalnym następstwem zapowiedzi Beyblade Burst Surge, będącej odpowiednikiem Sparking, jest pokazanie nowych dysków. I jak to w przypadku Hasbro bywa, nowego systemu. Nie wiemy zbyt dużo o nowym pomyśle Hasbro, ale będzie opierał się na metalu w driverach. O Super Hyperionie, Kersatombie i Glide Ravocatorze pisałem już na fanpage'u, więc nie będę się powtarzał. Przy dziwnych kolorach Hyperiona wspomniałem, że zwykły pojawi się w zestawie z areną. Volt Knockout Battle Set zawiera oczywiście dwa główne dyski w podstawowych kolorach i dedykowaną arenę. Nie wygląda zbyt oryginalnie, ale dajmy jej szansę i poczekajmy na pierwsze walki. No właśnie, nie kombinują zbytnio przy arenach. Zapowiedziany Speedstorm Stadium wygląda niemal identycznie jak areny z wcześniejszych serii. Przynajmniej cena będzie przystępna, bo niecałe $10. Warto mieć czym walczyć na nowych arenach, więc przejdźmy do kolejnych dysków. Każdego, kto ma już wyrzutnie, zainteresują niedrogie boostery. Super Satomb, Spear Dulan i Brave Ravocator będą dla tych, którzy chcą sprawdzić nową serię niedużym kosztem. Jednak jak ktoś lubi sypnąć hajsem, może od razu zainwestować w dual packi. Minobros i Glide Dulan, a także Shertel Regulus i Spear Valkyrie. To jednak ewidentnie skok na kasę. Jak widzicie, jest tu chęć sprzedaży starych dysków, które nie poszły. Myślę, że nawet osoby, które mają pieniądze, dwa razy się zastanowią nad zakupem. Przy czym muszę przyznać, że kolory tego Spear Valkyrie są zachęcające. Najważniejszym elementem Beyblade Burst Sparking były iskrzące wyrzutnie. Hasbro tym razem nie zawiodło, dostaniemy zestawy właśnie z dedykowanym launcherem. Co prawda na zwykły ripcord, ale wiem, że są osoby, które wolą właśnie takie rozwiązanie. Pierwszym dyskiem zapowiedzianym do zestawu jest hasbrowska wersja Valkyrie. Możemy narzekać na brak chassis, gumy i tak dalej. Wiadomo, Hasbro. I tu was zaskoczę. Zapowiedziana jest kolejna linia. Beyblade Burst Pro Series. Dyski niemalże identyczne z tymi Takary. Nawet pudełka mają łudząco podobne. W pierwszym rzucie dostaniemy 3 dyski z końcówki Chiozetsu. Metal, naklejki, a nawet zęby. Mają takie jak w dyskach Takara Tomy. Nawet wyrzutnie są te same. Miła niespodzianka. Co prawda od trzeciego sezonu trochę minęło, ale lepiej późno niż wcale. Hasbro wytoczyło ciężkie działa na najnowszy sezon. I bardzo dobrze, ponieważ w Japonii krążą plotki o kolejnym. Beyblade Burst nie umiera. Powiedziałbym, że ma się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że poprawi się także w naszym kraju i kolejne Beyblade News Polska będzie jakimś pozytywnym akcentem również dla nas. Dajcie znać, co sądzicie o nowych seriach od Hasbro i trzymajcie się do kolejnego filmu. Na razie.